Do wszystkich czwarty poziom mobilizacji. Miejsce Fisk Tower.
Fisk.
Antyterroryści są już na miejscu. Bądźcie gotowi. Nakaz jest w drodze.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie. Jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Chcesz pomóc? Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Jasne, zaraz tam będę. Halo?
Parker, gdzie jesteś? Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja.
E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem. Niedługo będę, obiecuję. Ech, muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy. Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię. Leci posiłki! Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Dawać taran.
Drogi! Witam panów! Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń? Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dziś energia. Następny.
Kiepsko to wygląda. Niech ktoś go zastrzeli! Kurczę, Fisk ma dużo gości na liście płac.
Spidermanie, co z tobą?
Już kończę, a wy?
Zaraz wchodzimy!
Niedługo będę. Nie mogę się doczekać miny Williego, kiedy go skujecie. Dobra, Yuri, załatwione. Co się stało? Yuri? Yuri! Wiedziałem, że Fisk nie da za wygraną.
Przyślijcie wsparcie i ogarnijcie śmigłowce!
Yuri, w porządku?
Jeśli opuści budynek, wyślizgnie się na mnie.
To ja pójdę.
Masz wolną rękę.
Tak. Już niedługo, Willy. Uwaga! Hej, dokąd idziesz? Łapcie! Utoruję wam drogę, za mną! Spadaj, Spidermanie, damy sobie radę! Nie chcę cię martwić, kolego, ale nie dacie rady. Dzięki, miło, że tak we mnie wierzycie. To się nazywa nieprzyjazne środowisko pracy.
Nie mogę go trafić, kiedy ja... Czego to cholerstwo jest zrobione?
Rozproszyć się!
Padnij, padnij, padnij!
Muszę załatwić tych strzelców.
Dość gadania!
Gotowy do strzału. Zaraz rozwalę ci ten łeb.
To już chyba wszyscy.
Dawaj, dawaj! Wyłączyli windy! Na schody!
Ja tam wolę działać bezpośrednio.
Spidermanie, co u ciebie?
Wchodzę na górne piętra. Mam nadzieję, że nikt nie włączy wind.
Nasze śmigłowce są pod ostrzałem. Fisk ma uzbrojonych ludzi chyba na każdym piętrze.
Jest zdesperowany.
I atakuje nas wszystkimi siłami.
Muszę go znaleźć i to zakończyć.
Jeszcze nie. Właśnie podsłuchaliśmy ich rozmowy. Kasują wszystkie dane z serwerów. Musimy mieć te dowody, jeśli chcemy go wsadzić na dobre.
Dobra, to do serwerowni. Ciocia dzwoni. Lepiej odbiorę. E, cześć, ciociu.
Co to za hałasy?
E, oglądam film o superbohaterach. Co tam?
Przeciwnicy piętro wyżej!
Chciałam się upewnić, że nasza kolacja jest aktualna.
Pewnie. Słuchaj, muszę kończyć.
Dobrze, kocham cię.
I ja ciebie też.
To go zatrzyma!
Zablokujcie go! Przytrzymajcie go, żeby tak nie skakał!
Na co wy tak właściwie liczycie?
Załatwię go bezkarnie z Kingpinem!
Zatkam ci!
Dawać następnego! Już żałujesz swoich wyborów?
To za szefa!
Nie może z nami wygrać!
Muszę znaleźć serwerownię, zanim skasują dowody.
Jeśli wejdę tędy, zniszczą wszystkie dowody. Muszę się tam jakoś wśliznąć. No i proszę. Ha, moje własne, prywatne wejście. Fisk to plugawy kryminalista, ale ma wyjątkowo czystą wentylację.
Ruchy! Szef kazał wszystko skasować.
Są tak uroczy w swojej nieświadomości. Czy to wsparcie techniczne? Zapomniałem hasła.
Nie daj mu się zbliżyć do konsolety! Nauczę cię szacunku! Zatrzymajcie go!
Uwaga! Wkrótce nastąpi usunięcie.
Zrób coś, system jeszcze pracuje.
A ja myślałem, że w poprzedniej pracy miałem chamskich informatyków. Muszę się dostać do konsolety, zanim wszystko skasują. Zobaczmy, jak dobre mają zabezpieczenia. Oj, zapomnieliście o najnowszej aktualizacji.
Chowasz się w serwerowni. To tchórzostwo, nawet jak na ciebie.
Mówi gość, który w panice usuwa historię przeglądania.
Po tylu latach wciąż jesteś tylko naiwnym dzieciakiem.
Fakt, ale to dodaje mi uroku, nie?
Wal się! Otworzyć te drzwi! Już! Omińcie go! Zniszczcie wszystko! Rozejrzyj się! To moje dzieło! A ty zrobiłeś kiedyś coś znaczącego?
No, raz załatwiłem nadętego spasionego szefa gangu i to przed śniadaniem.
Dzisiaj ginie!
Beze mnie rozpełzną się te wszystkie szumowiny, które trzymam w garści i będzie to twoja wina.
Wiele razem przeszliśmy. Prawie żałuję, że to koniec.
To tylko wstęp.
No to przygotuj się na gwóźdź programu.
Obyś był ubezpieczony. Jak on to zrobił? Jesteś!
Yuri, właśnie wybuchł.
Widziałam. Fisk mógł zaminować cały budynek. Wysyłam saperów.
Dopilnuję, żeby im nie przeszkodzono.
Zabić go! Inaczej szef zabije nas! Nauczę cię szacunku! Podobało ci się? Mamy tego więcej! Zdejmijcie to ser! Zorientowałeś się już, że to nie zabawa?
To już chyba wszyscy.
Droga wolna! Jazda!
Hejka! No to Willy chyba postanowił nawiać z hukiem. Ktoś chyba jest w pułapce.
Idź to sprawdzić. Poszukamy bomb.
Ludzie uwięzieni. Wszyscy wychodzić! Ewakuować budynek!
Słyszałam tam jeszcze jakieś...
Znajdę ich.
Spidermanie! Przygniotło nas! Pomóż nam!
Podniosę to. Musicie szybko się wyczołgać. Jeśli dacie radę, pomóżcie rannym, jasne? Szybko, szybko, szybko! Dobra, Willy, zaraz się spotkamy.
Spidermanie, tu Yuri.
Jak tam, pani kapitan?
Bywało lepiej. Nasze śmigłowce oberwały. Musieliśmy posadzić ostatni. Jeśli Fisk wezwie śmigłowiec, nie powstrzymamy go.
Ani nie ruszymy w pościg, jeśli odleci.
Mam dziwne wrażenie, że od początku to tak zaplanował.
Bo pewnie tak było. Kurde. Yuri, daj tu sanitariuszy, szybko!
Próbujemy.
O, o. Uważajcie!
Nie dajcie mu się wzbić w powietrze!
Tobie już dziękujemy. Więcej rakiet? To już chyba lekka przesada.
Długo już nie wytrzyma.
Co to? Mamy dziś Narodowy Dzień Rakiet?
Teraz się zamknij.
Mam cię! Kurczę, jak ci saperzy tędy przeszli?
Jest tu! Brać go!
Spokojnie, wystarczy dla wszystkich.
Obyś był ubezpieczony.
Trzymać go na ziemi!
To co za gówno do twojej głowy!
Rozproszyć się!
Dobra, tu już czysto. Saperzy muszą być gdzieś z przodu. Oby byli cali.
Wszystko gra?
Właśnie mieliśmy wzywać wsparcie.
No to jestem.
Prowadź! Będziemy tuż za tobą. Uwaga, szefie.
Od początku chodzicie na pasku Fiska? Nie, teraz będzie mnie to prześladować. Zatem wasz plan nie wypalił. Pora na plan B. Łomot od Spidey'ego. Hej, Yuri, zdaje się, że część twoich ludzi pracuje dla Fiska. Na szczęście to była ostatnia linia obrony Williego. Jestem przed jego gabinetem.
Załatw go migiem.
Z przyjemnością. Piszesz pamiętnik? Nie zapomnij o dywizie między Spider i Man.
Odpalcie śmigłowiec. Zaraz przyjdę. Jestem w szoku, że dotarłeś aż tutaj. Ale czas twoich wygłupów dobiegł końca.
E, wiesz, że doskonale cię widzę, prawda?
Osiem lat użerania się z nim.
To dla mnie? <laughs> Nie musiałeś! Muszę zaczekać na okazję. Przeładowuję się! Dobra, teraz! Teraz to
Co ty robisz? Jak to możliwe?
Co się stało? Wydajesz się zdenerwowany.
Zniszczę cię!
Daj z siebie wszystko.
Teraz mam szansę.
Jesteś ucieleśnieniem problemów tego miasta!
Miałem ci powiedzieć to samo.
Wiecie, co robić, panowie!
Wszyscy na niego!
Durnie! Potraficie walczyć, więc walczcie!
Nie dajcie się porwać w powietrze! Brać go! Rozwalić go! A szybki jest!
Żadnych wymówek! Za to wam płacę!
Chronić szefa!
Nie! Dam sobie radę!
Rozproszyć!
Imbecyle!
Ja też!
Gdzie są posiłki?
Nie wiem, szefie.
Powiedziałem coś nie tak? Przegrywasz, Willy.
Nawet nie zacząłem się starać!
To co, damy sobie buzi? Może później. Wymarzony powrót do Rikers, a? Masz tam chyba nawet więcej wrogów niż ja.
Jeśli myślisz, że to będzie dla mnie choćby najdrobniejsza przeszkoda...
Oj, muszę lecieć. Ej, powodzenia, Willy. Coś czuję, że ci się przyda.
Idiota! Tylko dzięki mnie w tym mieście był porządek! Miesiąc! Nie minie miesiąc, a zaczniesz tego żałować!
Kingpin idzie do więzienia. To koniec pewnej epoki. Powinienem to jakoś uczcić. Może zrobię sobie wakacje?
Parker, gdzie jesteś? Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
Ech, chyba sam to zrobię.
Nie, to niebezpieczne.